Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy. Take your time, hurry up, the choice is yours.
Witam wszystkich serdecznie po raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiNPL z tej strony, kłaniam się nisko, po samej kapisko. Ja, jak w tle widzicie, jest coś, czego być nie powinno i jest to Call of Duty Advanced Warfare. Yeah! Czyli miejmy nadzieję, że ten filmik jeszcze zdążycie obejrzeć, zanim mi go zablokują. Bam! Gameplay, jak widać po prawym górnym rogu, ukradłem, można by powiedzieć, ze strony Charlie Intel i tak czy inaczej, czy ukradzione, czy nie, i nie z tego powodu właśnie, że oni mi dali, żeby ich zareklamować, tylko z tego powodu, że naprawdę robią najlepszą robotę co do właśnie materiałów w przód, co do każdego Call of Duty już od MW3, o ile się nie mylę. Super zajebiście, disco disco. Robi kobieta w tle, też mniejsza z tym. W każdym razie chciałem was, że tak powiem, tak czy inaczej, czy mi to zablokują, czy nie, tak czy inaczej zaprosić właśnie na stronę charlieintel.com. Oni zdecydowanie najszybciej dają jakiekolwiek informacje właśnie co na temat Call of Duty. Jeżeli nie najszybciej nawet, to tak czy inaczej prędzej czy później wszystkie nowinki na tej stronie się znajdują. Więc jeżeli nie chcemy nic przegapić co do nowego koda, czy tam Destiny nawet mają, czy to Hardline, <clears throat> mają tam inne podstrony. Na pewno u nich wszystkie wiadomości najszybciej się dowiemy. Ja już tak od 2 lat robię, od 2 lat jestem, że tak powiem, stałym bywalcem na tej stronie i też właśnie dzięki nim, że tak powiem, bez ich pozwolenia niestety, ale mam te dwa gameplaye i mam nadzieję, że nie zostaną one zbyt szybko zablokowane, że zdążycie sobie obejrzeć i że ten filmik najlepiej jak nigdy nie będzie zablokowany. Jo! Jak widać, mam tutaj taką elektryczną fajkę. Uj, to nie było nic. Jo, mikrofon on fire. <clears throat> Żeby właśnie móc grać i kurwa sobie buszkać naraz. Jo, bo w domu palić nie mogę. Ale przejdźmy dalej co do gameplay, co do wszystkiego i tak dalej. Ja od razu mówię, ja jestem antyhejterem, anty większości ludzi, która ogląda i komentuje na YouTubie cokolwiek, czy tam na internecie ogólnie. Bo sądzę, że zdecydowana większość ludzi to są debile po prostu, są po prostu albo rozpieszczone debile, albo po prostu niedocenione życiowo debile, o coś w tym stylu, czyli coś takiego w stylu Bista, tak? Po prostu człowiek, który całe życie był ruchany, czy to przez ojca, czy to przez matkę w łóżku i tak dalej, czy to w szkole wyśmiewany, skakali na nim jak na trampolinie i tak dalej, przez to, że jest taki kurwa jebitnie tłusty i wielki i gruby i śmierdzący. Coś w tym stylu i takie ludzie właśnie wchodzą na internet i lubią hejtować trochę tu, trochę tam, tak jak to właśnie Pizda robi.
Ja jestem akurat, że tak powiem, takim antyczłowiekiem w tym kierunku, z tego powodu, że nie rozumiem, o co kurwa biega, tym bardziej co do Call of Duty. Większość ludzi narzeka, o kurwa, ale połączenie z Destiny, ale połączenie kurwa z Titanfallem, o ja pierdolę, o ja pierdolę. Ludzie, to jest FPS, to po pierwsze, więc bronie będą wszędzie, czasami trzeba te bronie zmienić i zwróćmy uwagę na to, że zdecydowana większość ludzi błaga już od nie wiadomo którego Call of Duty, czy to był Black Ops 1, czy MW2, jeden chuj, a najgorzej zaczęło się od MW3, jak wyszła kopia MW2. Zróbcie coś nowego, nie kopiujcie koda na bieżąco, z roku na rok to samo, z roku na rok jakaś kopia leciutko zmieniona, Zrobili całkiem coś nowego, coś wymyślili, co mieli innego wymyślić? Mieli wymyślić znowu inne bronie, to wymyślili inne bronie, więc dali to, tak? Ale trzeba było coś innego, to nie wystarczy, co w każdej części koda były trochę inne bronie, więc to nie wystarczyło, dalej ludzie narzekali, że chcą więcej. Więc zmieniają minimalnie graficznie, zmieniają to, zmieniają to, ale ma to zostać smak koda, tak? Więc dodali te egzoszkielety. I teraz tutaj zaczęła się afera, ale to popierdolone, się skacze jak w Titanfallu. Patrzcie na ten gameplay, patrzcie na ten gameplay, nie na to, co ścina Activision nam w części, pokazuje właśnie jak najwięcej z tych funkcji, jak najwięcej z tych rzeczy, które można tym robić naraz. Tylko zobaczcie sobie cały gameplay, spójrzcie, jak to tak naprawdę jest używane. To jest bardziej używane do przemieszczenia się po mapie z punktu A na B szybciej niż naprawdę tak w pojedynku. Przykładowo teraz niewidzialność, to co widać na filmiku. Co to komu? W tym momencie jak strzelamy, jesteśmy od razu widoczni i jeżeli jesteśmy niewidzialni, to nie jesteśmy w 100% niewidzialni, że zapierdalamy jak taka kurwa nie wiadomo co, jak po prostu by nas nie było, tylko nas tak czy inaczej dalej w pewien sposób widać, tylko po prostu w chuj słabiej. Ale w momencie strzału już się sprzedajemy, że tak powiem, i jest to bardzo szybko się zużywa. Bardzo szybko tam widać taką bateryjkę, bardzo szybko ona pada do zera, więc jest to naprawdę takie chwilowe, tak? Przykładowo gramy w Capture the Flag, żeby chwilowo wbiec na flagę i z nią spierdalać, ale tak czy inaczej wiadomo, że w tym momencie, gdzie dotkniemy flagę, ludzie zwrócą w to miejsce uwagę i tak czy inaczej, czy jesteśmy niewidzialni, czy nie, i tak czy inaczej da się nas rozpoznać. Jeżeli tym bardziej chcielibyśmy się bronić, bam, nic nam to nie daje. I do tego dochodzi to, że są perki lub umiejętności nastroju i tak dalej, które tak czy inaczej niwelizują praktycznie totalnie ten efekt niewidzialności, a nawet można by powiedzieć jeszcze pogarsza sytuację, bo wtedy nas pokazuje nawet z pewnej odległości, że jesteśmy tam niewidzialni. Jak widać tutaj też w gameplayu są znowu akimbo bronie. Jo, zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Jest dużo, dużo, dużo nowości, dużo ciekawych rzeczy, dużo rzeczy, które też mnie z jednej strony minimalnie niepokoją, lub nie tyle co niepokoją, z jednej strony jest to dobry kierunek, z drugiej strony Zmieni się coś. Coś się bardzo mocno zmieni i to już od długiego, długiego czasu zawsze tak było, nagle będzie inaczej. Chodzi o broń z tłumikiem. Rzecz następująca. W każdym kodzie było tak, że jeżeli nakładamy tłumik, nie widać nas podczas strzelania, tak? Czyli nie pokazujemy się przeciwnikowi na minimapie, jeżeli zaczynamy strzelać z tej broni. Jeżeli zdejmiemy tłumik i oddamy kilka strzałów, pokazuje się automatycznie przeciwnikom, że tak powiem, kropeczka na mapie, skąd jest strzelane. I tak zawsze było, dlatego wszyscy używali lub bardzo wielka część ludzi broni z tłumikami. Teraz nam to dużo już nie da lub niekoniecznie coś da. Tak jak widać, ten gość na tej pierwszej klasie, którą to miał właśnie, miał paraboliczny mikrofon nałożony. Co to jest? To jest rzecz po prostu bardzo prosta. Nakładka na broń, która pokazuje tak czy inaczej strzały z broni, które mają nałożony tłumik. Bam! Czyli jest coś wymyślili przeciwko tłumikowi, tak? Bo bądźmy szczerzy, w każdym kodzie tłumik jest mocno nadwyrężany. Ja praktycznie żadnej klasy nie mam, żebym nie miał tłumika. I czy to Black Ops 2 był, czy to był MW3, czy to jest właśnie teraz Ghost, zawsze ten tłumik mam na 99% broni. Nie miałem w Black Opsie 2 może na MSMC, w Ghostie być może na MTARze, chociaż też lubię używać nawet na MTARze tłumik i tak dalej, ale jednak 90% broni to jest zdecydowanie z tłumikiem i teraz niekoniecznie nam to coś pomoże. Będą ludzie w przeciwnej drużynie, którzy być może będą mieli ten perk, nie perk, tylko nakładkę i będziemy się tak czy inaczej, że tak powiem, zdradzać. Jo! I tutaj na tej mapie właśnie dlatego wkleiłem ten filmik akurat. Dobrze widać te właśnie skoki i tak dalej, jak one są używane naprawdę bardziej do przemieszczenia po mapie. I jak widać, jak przeciwnicy nawet to używają, bo chcąc uciec, tak czy inaczej ten gościu nie raz, nie dwa takich zdejmuje, więc nie widzę w tym żadnej jakiejś przesadnej przewagi, a za to wiele zalet. Z tego powodu, iż przypomnijmy sobie kilka map z Ghosta właśnie teraz, które mamy. Jest jedna ta mapa, zapomniałem, jak ona się nazywa, ona jest w takim lesie koło wody z jednej strony, po środkowej stronie z jednej strony jest taka kopalnia, gdzie taki wózek, jak się naciśnie guzik, to taki wózek wjeżdża na mapę. Wow, Revolution. I na tej mapie praktycznie nikt nie lubi grać, bo często, gęsto kończą się mecze czasem, a nie punktami, jeżeli gramy w Team Deathmatch lub coś innego. I takie egzoskielety zmieniłyby tą mapę. Zmieniłyby tą mapę, zmieniłyby możliwości takich właśnie większych map w Call of Duty, bo dużo ludzi narzekało, że mapy w Call of Duty są zawsze za małe, dlatego te spawn trapping jest tak dobrze rozbudowane i to i tamto. Zrobili większe mapy, to ludzie narzekają, one są za duże, my nie chcemy w nie grać. To teraz zrobili to i to. Mogą dać większe mapy i ludzie nie będą tak narzekać, że są za duże, bo mają możliwość się szybciej na tych mapach do poruszania, tak? Przejścia z punktu A na B. Więc ja jestem za. Co do właśnie wszystkich dodatków, perków i tak dalej, to ja was zapraszam naprawdę na stronę Charlie Inter lub nawet na kanał na YouTubie Charlie Inter. Tam oni to super podzielili już. Ja sobie tu co prawda trochę z rzeczy zapisałem, więc tylko perki wam na szybko przeczytam i striki, jakie już wiadomo, że są. Co do perków, tutaj mam taki zeszycik, więc będę patrzył się na dół.
W pierwszym slocie bardzo podobnie to wygląda jak zresztą Black Ops 2 właśnie. To mamy lightweight, czyli szybciej się poruszamy. Mamy low profile, czyli nie jesteśmy widoczni dla UAV i naprowadzanych naboi. Może pamiętacie trailer single playera, tam był taki granat, który się sam naprowadzał. Więc to jest perk, który jest i przeciwko UAV, i przeciwko właśnie takim rzeczom. Danger Close zwiększa moc wybuchów i wybuchów naszych streaków. Jeżeli mamy jakieś streaki, które napierdalają rakietkami czy czymś, jest taka wieżyczka, bo streaki można edytować, ale to, że tak powiem, później. I wtedy zwiększa to moc, że tak powiem, tych właśnie bombek w takich streakach. Yeah, overcharge. Przedłuża baterię naszego exostroju i chuj. Co tutaj napisałem? A nie, to nie to. Aha, i paraliżuje lub oślepia lekko przeciwnika, jeżeli zrobimy w niego takiego slam, mamy takie ruchy w lewo, takie szybkie w przód, w prawo, w dół, w górę i tak dalej. Jeżeli w takim czymś walniemy przeciwnika, to go na chwilę to tak jakby ogłusza. Yeah. Później mamy Flak Jacket, bardzo znane perki wszystkie. Zmniejsza oczywiście damage granatów i wybuchów i tak dalej. Nie spowalnia nas, jeżeli zostanie właśnie jakiś granat przy nas zdetonowany lub cokolwiek i resetuje licznik granatu, jeżeli ktoś rzuci granat i my go możemy jeszcze odrzucić, że tak powiem. Dobra, slot drugi to mamy Peryferia, ja bym to nazwał peryferia, bo po angielsku nie umiem tego nawet wymówić, jeden chuj. Powiększa nam zasięg minimapy. Bardzo ciekawa rzecz, czegoś takiego nie było i bardzo mi się to podoba. Blind Eye to wiadomo, znaczy działa przeciwko tracking drones. Są to takie gówienka, które możemy wyrzucić z naszego exoskeletu i tak dalej, i które zaznaczają przeciwników. Przeciwko wszystkim streakom, oprócz UAV. Więc czy to helikopter, czy cokolwiek, jesteśmy niewidoczni. Cold Blooded przeciwko termalowi, Target Enhancer, to jest coś w stylu Target Findera, ale mniejsza z tym. Freight Grenade i w chuj, fuj, fuj. Później mamy tak, Fast Hands, nie trzeba tłumaczyć. Gun Ho, można strzelać podczas biegu i ślizgania. Ciekawa rzecz. Przechodzimy do slotu trzeciego, trzeba się pospieszyć, bo filmik się kończy. Toughness. Toughness wiadomo, co to jest, Scavenger tak samo, Blast Suppressor. Nie pokazuje przeciwnikom naszych ruchów egzoszkieletu. Jeżeli używamy tego właśnie boosta i tak dalej, jesteśmy widoczni na mapie, to, że tak powiem, ten efekt niweluje. Yeah, hardwired. Yeah, czyli przeciwko EMP, przeciwko nanoswarmowi i tak dalej, stun granatom i scramblerowi. Hardline zmniejsza cenę score streaków o 100 punktów. I później mamy możliwości naszego egzoszkieletu. To jest tarcza, to jest chwilowa niewidzialność, to jest czasowe, szybsza regeneracja nasza. Później mamy czasowa niewidzialność, już mówiłem, tak? Coś zjebałem. Mniejsza z tym, mamy czasowe unoszenie się w powietrzu, mamy Pokazuje właśnie ruchy egzoszkieletu przeciwników na mapie i strzały na naszym ekranie, tak jakby, jakoś inaczej. I mamy trophy system, który możemy wbudować do naszego szkieletu. Widzę, że film się skończył, być może po prostu trzeci gameplay wgram. Yeah. Później mamy jeszcze Exo Launcher. Zastępuje to zwykły Lethal granat. I mamy tak, Semtexa do wyboru, nie trzeba tłumaczyć. Tracking drone właśnie. Tracking drone, chuj jeden wie. W każdym razie jest to takie małe gówienko, które lata po mapie i zaznacza przeciwników. Ciekawa rzecz, ale był perk, który to niweluje. Explosive Drone. To przypomina ten taki shock charge, czy jak on się tam nazywał, z Black Opsa 2, który wrzucało się gdzieś, to się kleiło ściany i paraliżowało kogoś. W tym wypadku to nie paraliżuje, tylko wybucha. Bam. Mamy stun grenade, czyli po prostu zwykły oślepiający granat. Mamy fraga, którego można znowu, tak jak w większości kodów, nakręcać jakby, czyli czym dłużej przytrzymamy, tym szybciej on wybuchnie. Threat Grenade. Chwilowo pokazuje wrogów przez ścianę. Yeah. I można manualnie to detonować. To znaczy, że jeżeli rzucimy ten granat, on zaznacza nas. Było coś takiego, taki jakby radar kulka w Black Opsie 2, który się rzucało i pokazywało wrogów na minimapie, które w tym pobliżu, że tak powiem, były. W tym wypadku pokazuje nam nawet tych przeciwników przez ścianę. Ciekawa i być może lekko OP rzecz, ale zobaczymy. I można manualnie detonować, czyli po wyrzuceniu możemy sami to odpalić szybciej, niż gdyby wybuchło samemu. EMP Grenade, nie trzeba tłumaczyć, niższy sprzęt i wyłącza też funkcję właśnie egzoszkieletu na pewien czas. Smoke Grenade, no to puszczamy dymek, też można samodzielnie to wszystko detonować. I mamy Variable Grenade, czyli granat taki multitasking można by nazwać. I w nim mamy do wyboru Stun, EMP, Threat, Smoke. Yeah, to są te granaty tak jakby, które były wcześniej w jednym, można sobie przestawić. Z tą różnicą, że nie możemy manualnie tego detonować, czyli wybucha samo. Zobaczymy, jak to będzie używane. I mamy Spike Drone. Jest to taka kulka z kolcami, która pisze tam, że można ją przywrócić do siebie z powrotem, coś w stylu bumerangu. Szczerze mówiąc, nie wiem za bardzo, o co w tym kurwa chodzi, a więc mniejsza z tym. Jo. I jakie mamy score streaki, ale nie są to wszystkie. To nie są wszystkie score streaki, będzie więcej, tym bardziej, że w niektórych gameplayach nawet są używane score streaki, która nie jest na liście, że tak powiem, tych na Charlie Intel. Ja, czyli mamy UAV za 400 punktów, mamy Orbital Care Package za 500 spotów, mamy Remote Turret, czyli wieżyczkę po prostu za 600, XS1 Vulcan za 600, Warbird, chuj wie, 800, XS1 Goliath 800 i Paladin za 1000. Co do właśnie UAV, Możemy też to edytować. Są to naprawdę streaki, które można zmieniać, które można funkcję lekko zmieniać. Zwiększa się wtedy ilość punktów, które potrzebujemy, aby to zdobyć. Ale jednak jest to praktyczna rzecz, bo możemy na przykład UAV zmienić tak, że będzie funkcjonowało na sposób supportu UAV, czyli że nawet jak zginiemy, będziemy mogli to nabijać, o ile się nie mylę. Można zrobić, jeżeli tam się zrobi upgrade za chyba 150 punktów, albo za 100 punktów, albo 25, chuj wi, 125, musicie zobaczyć sobie to lepiej właśnie na stronie Charlie Intel, że właśnie daje nam punkty za asystę, standardowo tego nie robi. Nawet Care Package ma funkcje, które można dodać, tak samo jak właśnie wieżyczka. I wieżyczce są ciekawe opcje. Możemy dodać do wieżyczki, że nie będzie strzelać karabinem, tylko rakietami. Możemy dodać funkcję wymontowywania wieżyczki, czyli podchodzimy do wieżyczki, zrywamy głowę tak jakby i zapierdalamy z nią na pieszo. Ale wszystko bardzo mocno zwiększa ilość punktów, które potrzebne są, aby tą wieżyczkę zdobyć. I są też tam inne opcje, szkoda, że może obracać głowę 360 stopni, czyli puszczamy gdzieś dosłownie na środku jakiegoś placu tą wieżyczkę i może odwracać się ona o 360 stopni. Bardzo, bardzo ciekawe. No i tak samo mamy jeszcze co do właśnie streaków, rzecz następująca, że są niektóre streaki, które można używać w dwóch i właśnie do tego mamy tego Warbirda, to jest coś w stylu takiego helikoptera, samolotu można by powiedzieć. I nim strzelamy manualnie, czyli to jest coś w stylu Helo Pilot, tylko o wiele szybciej możemy go zdobyć. I strzelamy. I ktoś z drużyny, jeżeli na niego się spojrzy, może tak jakby się do nas dołączyć i strzela z niego też rakietkami podczas tego samego czasu, jak my strzelamy z działka, tak? W dwa różne kierunki. Ciekawa opcja, używanie jednego streaku w dwóch. Jest to z jednej strony OP, z drugiej strony są dwie postacie na mapie, które w tym momencie się nie ruszają, tak? Więc obydwie rzeczy mają plus i minus. Do tego dochodzi, że możemy właśnie dodać tam do tego streaku, zmienić go trochę, czyli za więcej punktów ta druga osoba też będzie mogła działkiem strzelać, które jest o wiele mocniejsze, jak widać na tych wszystkich filmikach zresztą. Ja zjeżdżam coraz niżej, o, mniejsza z tym. I Paladyn z obrazka wygląda mi to coś w tym stylu jak nie może Osprey, bo Osprey był taki, po prostu miał dwa wielkie, chociaż nawet i Osprey. Osprey miał takie nie dwa, tylko cztery takie jakby odrzutowe silniki, a Goliath ma po prostu te takie jakby bardziej obracane, tak? Czyli które już było widać z trailerów, więc coś w tym stylu to jest. Mamy oczywiście też te Wildcats, które były tak samo jak w Black Opsie dwójce, że mamy Primary Gunfighta, czyli trzeci dodatek do broni, mamy Overkill, czyli dwie główne bronie, Secondary Gunfighta, czyli dwa dodatki do drugiej broni, czyli pistoletu i tak dalej, dwa perki z pierwszego slotu, dwa perki z drugiego slotu, dwa perki z trzeciego slotu. Yeah. Później mamy Tactican. To jest, że możemy zamiast jakiegoś granata wziąć drugą siłę naszego stroju. Później mamy Bombardier. Yeah. To możemy użyć znowu drugiego granatu zamiast jakiejś siły naszego egzoszkieletu. I mamy Streaker. Bardzo ciekawa rzecz. Możemy użyć 4 streaki. Nie tak standardowo jak zawsze było 3, możemy użyć 4. Ciekawa rzecz, mogą ciekawe kombinacje być, jeżeli będzie kilka większych, dobrych streaków.
Na pewno będzie miał to dobry wpływ na duże, że tak powiem, guns, nie gunstreaki, tylko po prostu duże ilości killi w grze, tak? Jo. Tryby, jakie nam pokazali, to jest na razie Hardpoint, Capture the Flag, Team Deathmatch i Uplink. To są przynajmniej te tryby, które widać na kanale właśnie Charlie Intel. I tutaj jeszcze raz na ten kanał was zapraszam. I co jeszcze by powiedzieć? Mi jak na razie bardzo się podoba, czym więcej tych gameplay patrzę, nie na trailery, gameplay, tym bardziej mi się podoba, wygląda to dla mnie ciekawie, wygląda to dla mnie świeżo przede wszystkim, inaczej niż wcześniej. Jednak wyglądowo nie robi to według mnie jak na razie szału, ale trzeba liczyć renderowanie filmików przez Activision, renderowanie filmików przez YouTube, które jest coraz gorsze, z miesiąca na miesiąc pogarszają jeszcze jakość i tak dalej. I że to, że oglądamy to w 30, a nie 60 klatkach. To jest dużo rzeczy, które bardzo mocno zmienia fakty. Jeżeli sobie wyrwiecie takie typowe screenshoty, nie z filmiku, tylko typowe screenshoty gdzieś z internetu, a jest ich trochę, nawet właśnie na stronie Charlie Intel, <clears throat> to wygląda to całkiem inaczej. O wiele, wiele ładniej niż na filmikach. I to też widać po Ghostie nawet, po gameplayach na YouTubie, a po gameplayach, które gramy sami, tak? Więcej do powiedzenia na razie nie mam. Jak na razie większe rzeczy to właśnie niewidzialność, czy to te skoki i tak dalej, wyglądają w gameplayach o wiele bardziej słabe niż na początku sobie to wyobrażałem. Dużo ciekawostek nowych, dużo ciekawostek starych. Podoba mi się to, że będą score streaki, nie kill streaki i tak dalej. A co by jeszcze do tego powiedzieć? No nic, ja jestem bardzo ciekawy, ja już czekam gorąco. Aha, jedna jedyna ciekawostka dla osób, które robią preordera na Call of Duty Advanced Warfare. Będzie dostęp do gry już dzień wcześniej, czyli będziemy mogli już grać dzień wcześniej w tego koda i to na podwójnych punktach, czyli double XP. Jo! Bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Jeszcze wcześniej tego nie robili, teraz to robią, bardzo mi się podoba. Dobra, to by było na tyle. Ja przejdę do suchara, którego sobie nie przygotowałem, więc wezmę suchara, który powstał praktycznie w naszym pobycie teraz właśnie na Mazurach. I został on stworzony, można by powiedzieć, przez Łupinę. To był kolega Dukensa. <laughs> Kto zastępuje... Mamy burdel, tak? I kto zastępuje wszystkie dziwki, jeżeli wszystkie naraz jadą na urlop? Beast, bo taką dużą pizdę ma. A, to było na tyle. Mam nadzieję, że ten film nie zostanie zbyt szybko zablokowany. Mam nadzieję, że wam się kilka nowinek podobało. Ja na pewno, jeżeli będzie coś ciekawego i tak dalej, to może i coś zrobię, ale tak to zapraszam naprawdę wszystkich na stronę charlieintel.com. Tam naprawdę zdecydowanie największych nowinek, zawsze najświeższe i zawsze lub w 99% zawsze prawdziwe. Ja, to by było na tyle. Ja zapraszam do następnego razu i nie zapomnijcie, że Beast to pizda. Yeah.